W ramach dwudziestej pierwszej kolejki ligowej nasz zespół podejmowany był w Łące przez tamtejszy L K S.
Oczywiście nasz Sebastian Łuszczyk.
Rywal z pewnością niewygodny, zwłaszcza na swoim specyficznym boisku, które zdecydowanie utrudniało grę kombinacyjną.
Przywitajmy brawami oba zespoły prowadzone przez arbitrów.
Czy nasz zespół sprawił świąteczny prezent swoim kibicom i wywiózł zdobycz punktową z tego ciężkiego terenu?
Jeszcze raz przypomnę, reprezentujących pod okręg Rybnik jako główny gwizdał dzisiaj będzie Marcin Knopek, a jego asystentami będą Bartosz Jesz i Patryk Kocur.
Zobaczcie w relacji.
Opisane są te słynne wydarzenia, kiedy tutaj w siedemdziesiątym piątym roku na tym stadionie Orły Górskiego zawitały i uświetniły.
W sobotnim spotkaniu szybko pokazujemy, iż początki w naszym wykonaniu bywają zabójcze.
Sędzia Marcin Knopek pierwszy raz gwizdnął.
Pierwsza nasza konkretniejsza akcja ofensywna mogła zakończyć się już golem. Wzorowo wyprowadzony kontratak i skrzydłem uruchamia Rosińskiego Dawid Stolik. Rosa znajduje w polu karnym Kaczmarczyka, którego strzał jest jednak w ostatniej chwili zablokowany przez obrońcę, a dobitka przechodzi nad bramką. Na szczęście nie czekamy długo na otwarcie wyniku. W siódmej minucie długą piłkę za linię obrony do Kaczmarczyka zagrywa Zając, a nasz napastnik wygrywa walkę o pozycję z Leśkiem i wykłada futbolówkę do Marcina Rosińskiego, który bez problemów pokonuje Szwedę i prowadzimy jeden do zera. Minutę później powinien paść kolejny gol, po bardzo podobnej akcji jak poprzednia. Tym razem świetnym zewnętrzniakiem uruchamia w polu karnym Rosińskiego Witas, a nasz rozgrywający zagrywa piłkę na piąty metr do Kaczmarczyka, którego strzał z najbliższej odległości broni Szweda.
Po tej akcji mamy rzut rożny, po którym bliski bramki głową jest Krzysztof Renner. W dwunastej minucie po raz pierwszy do głosu dochodzą gospodarze, a konkretnie Klaja, który po wygranej przebitce w naszym polu karnym z ostrego kąta trafia w poprzeczkę. Kilka sekund później gorąco było w naszym polu karnym po rzucie rożnym najbardziej aktywnego w zespole Łąki, Klai, ale na szczęście zamykającego dośrodkowanie Leśkę w ostatniej chwili zablokował Colik. To było praktycznie wszystko, co gospodarze mieli do zaoferowania w ofensywie i kolejne minuty pod naszą bramką były już spokojne. Kilka minut później mieliśmy dobrą okazję po krótkim rozegraniu rzutu rożnego. Nowotnik dośrodkowuje wprost na głowę Marcina Widenki, ale bramkarz Łąki instynktownie broni. W trzydziestej drugiej minucie tworzymy kolejną efektowną akcję zespołową. Zając dośrodkowuje na dalszy słupek, skąd Rosiński zagrywa głową piłkę wzdłuż bramki, a Kaczmarczykowi brakuje dosłownie centymetrów, by wbić piłkę głową do pustej bramki. dziesięć minut później sprzed pola karnego na ładny strzał z powietrza decyduje się Colik, ale efektowną Robinsonadą broni Szweda. Do piłki dopada jeszcze Rosiński, ale zamiast strzału decyduje się na dogranie na wkładkę, ale niestety nikogo z partnerów nie było w strefie podania. W ostatniej akcji pierwszej części gry mamy rzut wolny z okolicy dwudziestego piątego metra od bramki Łączan. Mocne uderzenie w środek bramki oddaje Rosiński, golkiper popełnia błąd i wypuszcza piłkę, która prawdopodobnie odbije się już za linią bramkową, ale sędzia nie uznaje tego gola. Na przerwę schodzimy ze skromnym jednobramkowym prowadzeniem.
Przerwy piłkarze L K S Łąka przegrywają zero do jednego z drużyną Podlesianki Katowice.
Na drugą część gry wychodzimy z założeniem szybkiego podwyższenia wyniku, zwłaszcza że gospodarze podejmują próby zagrania bardziej ofensywnie, co stwarza okazję do zabójczych kontrataków.
Bramkę dla drużyny gości Kubacki.
W czterdziestej ósmej minucie Rosiński zagrywa na lewą stronę do Bartosza Nowotnika, który wpada w pole karne i strzałem w długi róg podwyższa wynik meczu na dwa do zera dla Podlesianki.
W czterdziestej ósmej minucie gry bramkę dla drużyny gości.
W minucie siedemdziesiątej drugiej po efektownym zagraniu Kubackiego ponownie przed szansą stanął Kaczmarczyk, ale uderzył z powietrza mocno ponad bramką. Na trzy minuty przed końcem ładnie w polu karnym znajduje Rosińskiego Kaczmarczyk. Nasz zawodnik ogrywa Kazanowskiego, który fauluje Rosę i sędzia bez wahania wskazuje na wapno. Karę wymierza sam poszkodowany i ustala wynik spotkania na trzy do zera dla przyjezdnych. Do końca spotkania nic godnego uwagi już się nie wydarzyło i mecz kończy się absolutnie zasłużonym zwycięstwem naszego zespołu.
Przed chwilą zamienił oznaczony numerem dwudziestym trzecim Marcin Rosiński. L K S Łąka zero, Podlesianka Katowice trzy. A ja pozwolę sobie jeszcze raz tylko
No bardzo pewne, choć na bardzo trudnym terenie jest bardzo ciężkim przeciwnikiem. Pierwsza połowa tak naprawdę na styku, szybko strzelona bramka, yy, przeciwnik no, odgryzał się bardzo groźnymi kontrami, poprzeczka, kilka stałych fragmentów gry. No my tak naprawdę graliśmy swoje, chcieliśmy kontrolować tą grę. Szkoda, że nie wpadło wcześniej, bo tą pierwszą połowę powinniśmy już zamknąć mecz. W drugiej połowie szybko strzelona bramka, ustawia też po części mecz, później kontrolujemy. W drugiej połowie tak naprawdę zespół gospodarzy nie miał takiej jednej klarownej nawet sytuacji. No, wciskamy trzecią bramkę, no i wywozimy kolejne trzy punkty.
Przyjeżdżaliśmy tu, wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz, zresztą jak zawsze, jak tu przyjeżdżamy. Boisko do najlepszych nie należy, jest dość krzywe, dużo piasku, piłka skakała, no ale na szczęście daliśmy radę. Szybko strzelona bramka, druga część pierwszej połowy może nie taka, jak sobie zaplanowaliśmy. No ale no wyszliśmy na drugą, strzelamy kolejną bramkę, w końcówce karny trzy zero. Super, cieszymy się, mamy spokojne święta, możemy świętować teraz.
Na pewno bardzo trudny teren, ale tutaj nie można mówić o łatwym zwycięstwie, bo było naprawdę ciężko. Pierwsza połowa gdzieś tam rywale się cały czas odgryzali, mieli bodajże poprzeczkę, kontrolowali nas cały czas. Myślę, że dopiero mecz się uspokoił, jak strzeliśmy tą trzecią bramkę.
Ty po przerwie zmieniłeś stronę, bo w pierwszej połowie grałeś na prawej, w drugiej na lewej, no i potrzebowałeś zaledwie trzech minut, żeby wpisać się na listę strzelców.
No tak, no akurat udało mi się, fajnie dostałem podanie od Rosińskiego.
No i tutaj no, udało się no, do lewej, do lewej nogi i, i wpadło na szczęście.
Później drugi raz szukałeś wręcz identycznej bramki, ale to się już nie udało.
Tak, czytał mnie już później obrońca, bodajże środkowy, to był stoper. On już wiedział, że gdzieś tam do lewej nogi będę uciekał, więc tutaj muszę poprawić swoją grę, bo nie mogę być przewidywalny.
Znaczy, mamy założenie takie, żebyśmy od pierwszej minuty grali swoją grę, żebyśmy kontrolowali przebieg. No wychodzi to tak, że z tej kontroli wychodzi bramka. Dla nas jak najlepiej, jakiegoś szczególnie założenia, że wychodzimy i strzelamy bramkę nie mamy. Po prostu chcemy kontrolować w każdym momencie mecz od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty.
Chyba, chyba każdy chce jak najszybciej strzelić bramkę. Dużo lepiej się wtedy gra, dużo łatwiej, takie ciśnienie schodzi. Nam się udaje ostatnio dosyć często. Cieszymy się. No.
No ja myślę, że my tak nie można patrzeć na Mikołów teraz w, jakby w tej fazie, w tej fazie rozgrywek, bo my po prostu mamy grać swoje, my z meczu na mecz chcemy coraz lepiej grać, zdobywać trzy punkty i, i co będzie, to będzie.
Za tydzień podejmiemy na własnym boisku zespół Piasta Nowy Bieruń. Serdecznie dziękujemy wszystkim naszym kibicom, którzy towarzyszyli zespołowi podczas tego wyjazdu.
No, Wszyscy reporterzy, dawaj Paweł, ręce w górę!
Podlesie!